Witajcie, z tej strony Meldziowski i dzisiaj zagramy sobie kolejny odcinek z Notoriety. Dzisiaj zrobimy, można powiedzieć, transport nielegalnych rzeczy. No i cóż, mam nadzieję, że film wam się spodoba. No i zapraszam do oglądania. Dobra, więc tak jak w poprzednim odcinku, nie czekam na nikogo, tylko od razu zaczynam grę. Dobra, tutaj wezmę Dr. Bag. Tutaj może być to samo co poprzednim razem. No okej, dobra, można zaczynać. Dobra, okej. Okej. Na razie jest git. Dobra, najpierw wszystko tutaj dam. I to wezmę. Tutaj już dam wiertło. I pootwieram wszystko. A, dobra, nie, nie, nie. Nie trzeba otwierać, ale... No, trzeba rozstrzelać. Trzeba rozstrzelać karabin, żeby przetestować jakość. No, dzień jak co dzień. Dzień, zwyczajny dzień po prostu.
Ej! O, ci ruscy złodzieje zabierają cudze. To od razu tutaj znowu wsadzę. A! A! Nie! Dostaję już damage. No. Dobra, okej, teraz mogę już wsadzać. Na razie jest dosyć dobrze, jak no spodziewałem, bo myślałem, że trochę jednak będzie gorzej niż no normalnie teraz. Dobra, mam jeszcze 20 sekund. A, dobra, teraz już sobie zostało 30 sekund, nie, a, dobra.
Dobra, ostatni worek został. Okej, dobra, zostało mi tylko jeszcze to wszystko wnieść. Ej! Co tak szybko już wziął? Ja tylko sekundy nie byłem. Byłem na górze. Już tam policja wzięła z jeden worek. Ciężko na razie jest. Boże, oni to jak ćmy, jak muchy. Do padliny wchodzą tutaj. Dobra, później jeszcze będę musiał sprawdzić, czy przypadkiem jakiś, no, gdzieś nie ma ukradzionych worków. Ale chyba ta policja wzięła z jakiś worek. Dobra. No. Dobra, to wszystkie? Ja na wypadek jeszcze sprawdzę, czy przypadkiem ktoś coś nie wziął.
Tak. Gdzie? Gdzie on jest? A, tutaj. Ja się przestraszyłem, że gdzieś Cloaker jest. A, czyli w skrócie tylko jeden worek ukradli. Dobra, na razie jest git. Sądziłem, że będzie gorzej. Dobra, to pierwszy etap mamy za sobą. Teraz etap drugi. Dobra, zobaczymy, jak teraz będzie. Zaraz przygotuję na wypadek to. Tutaj wezmę mieczor wielgaśny. Zastanawiam się, bo Sentry Gun przynajmniej z mojego punktu widzenia prawie nic nie robi. Ale dobra, wezmę i tak Sentry Gun. A, tutaj nie wziąłem tego mieczora. E? A, dobra, niech będzie. Dobra, zobaczymy, jak teraz. No i jak teraz będzie, no. Czy w ogóle dam radę. A, policja już jest. Dobra, teraz zrobimy pociąg. Pociąg worków.
No, trochę tych worków mamy. No, jest tutaj. Ah! No, trochę tej policji jest tutaj. A oni po chamsku już biorą od razu, hej! Jezus Maria, jak oni pędzą z tymi workami? Ej, no, kto mnie bije? Gin. Ha? Gdzie on jest? No, na razie jest nieźle.
Na razie jest git. Dobra. Z tych worków to już wszystko, jedynie jeszcze może dobra, zdążę pójść po te worki, co policja wzięła. Witaj, snajperze. Chociaż mówią, że snajper to jest bardzo dobra praca, ale nie wydaje mi się, skoro no w łatwy sposób zabiłem <laughs> snajpera i dodatkowo sam snajper jest w bardzo łatwych miejscach, żeby zestrzelić. Teraz muszę szybko przyjść, bo zaraz zabiorą mi jakiś worek. Ci ruscy złodzieje! Rzucam granat. I w ten sposób żaden z chamskich policjantów mi nic nie wziął. Dobra. Na razie jest dobrze. Jezus Maria, ci policjanci strasznie przerażają mnie, bo za szybko, oni są za szybcy. Za szybcy oni są. Czasami to oni są, przynajmniej moim zdaniem, szybcy od Cloakera. Dobra. Wydaje mi się, że teraz mogę szybko pójść po kolejne ukradzione worki. Dobra, tego zostawię, bo i tak nie zaatakuje mnie. To będzie chyba jeden z takich najbardziej denerwujących poziomów, przynajmniej u mnie.
Ach, Boże. Jeżeli za minutę, no, nie przypłynie łódź, to po prostu kończę odcinek, bo no, po prostu nie chce mi się dalej filmować, bo za długo to jest dla mnie. Dobra, wiecie co, ja mam dosyć, bo oni później znowu biorą to wszystko. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!